trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Biała Podlaska. Przekaz numer trzy. Proszę o znak. Znak przyszedł. Pan Jezus. Jesteście zbyt nerwowe, kochane dzieci światłości. Trzymajcie swe nerwy na wodzy, bo są one źródłem wielu problemów i chorób. Działajcie spokojnie, bez nerwów. Nie dajcie się prowokować szatanowi, bo chce was wykorzystać. Działajcie ściśle według wskazówek, jakie wam daję. Nie twórzcie sobie kłopotów, bo i tak macie ich pod dostatkiem. Pamiętajcie o swoim Aniele Stróżu. Wykorzystujcie go codziennie. On chętnie wam pomoże. Dziękujcie mu zawsze za pomoc. Kocham was, kochane dzieci, i wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen, amen, amen. Ufajcie. Ten sam dzień wieczorem. Przekaz numer cztery. Pragnę, abyście się codziennie modlili na Różańcu Świętym. Odmawiajcie cały, wszystkie części. Odmawiajcie również Koronkę do Miłosierdzia Bożego. Jest to minimum modlitwy na każdy dzień. Postarajcie się również uczcić mnie i moją świętą mamę, odmawiając Litanię Loretańską. Chciałbym, abyście przynajmniej raz na kilka lat odbyli spowiedź generalną z całego waszego życia. Postarajcie się do niej przygotować wyjątkowo dokładnie. Na żadnej spowiedzi niczego nigdy nie zatajajcie, bo to jest bardzo ciężki rodzaj grzechu, świętokradztwo. Pragnę, abyście wszystkie słodkie dzieci pozbyły się wszelkich długów. Postarajcie się bez potrzeby nie zaciągać nowych. Strzeżcie się dnia i godziny szatana. Noc z dwunastego na trzynastego każdego miesiąca. Przebaczcie ludziom, z którymi żyjecie w niezgodzie. Gdy przyjmujecie mnie do swego serca, postarajcie się codziennie uzyskać odpust zupełny. Zlikwidujcie wszelką nienawiść w swoich sercach. Żyjcie miłością na co dzień. Kocham Was, kochane dzieci światłości, i błogosławię Wam w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen, amen, amen. Ufajcie.